Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was pozdrawiam na kolejnej katechezie z miłości i z pasji do Chrystusa. Dzisiejszą katechezę bym zatytułował Mądrość a głupota. Noszę w sercu to, co ostatnio słyszeliśmy w niedzielę. Pan Jezus mówi, z serca ludzkiego pochodzi wszelkie zło, wymienia te uczynki zła, a wśród nich głupota. Oczywiście z serca pochodzi także dobro. Ale właśnie zastanawia mnie ta głupota od pewnego czasu. Myślę, że zwłaszcza dzisiaj sprawa jest na rzeczy, bo tak myślę, jak chętnie przyjmujemy bzdury, tak trzeba powiedzieć. Mamy osoby, które tak śmiało zachęcają do narkotyków, do rozwiązłości, do alkoholu, do bardzo swobodnego stylu życia. Są osoby, które koloryzuję, no ale już taki jestem, które powiedzą: wlej cukier do baku, zobaczysz, jak samochód będzie jeszcze z większą mocą jeździł. Albo ktoś inny powie chłopcu czy dziewczynie, wiesz, rzuć się z szóstego piętra, tak rozłóż ręce, będziesz jak Batman, będziesz latał, będziesz latał. Rozumiecie, że dzisiaj, no właśnie, tak dziwna jest taka sytuacja wielu, wielu ludzi, którzy oddają swój umysł i serce osobom głupim, no, no po prostu głupim. I trzeba mieć, przepraszam, no taki stan serca głupi, żeby, żeby takie rzeczy przyjmować, żeby tak y, przyjmować to jako, jako receptę na szczęście, na zdrowie, na pomyślność. I gdy tak chodziłem z tym słowem, no tak y, zwierzam się Panu Jezusowi i bardzo często wpadał mi w ręce dwudziesty piąty rozdział Ewangelii Mateusza. Tak, tak, zachęcam was, otwórzcie. Są tam takie trzy fragmenty, piękne fragmenty. I pierwszy fragment będę zmieniał nazwę, przypowieść o pannach mądrych i głupich. Specjalnie zmieniam, bo jest o pannach nierozsądnych i rozsądnych. Ale właśnie no, w tym kontekście tego nauczania, które mówię, panny mądre i głupie. Panny mądre, idąc na spotkanie z oblubieńcem, wzięły zapas oliwy. To jest ta tylko różnica między pannami mądrymi i głupimi. Głupie nie wzięły zapasu oliwy, oblubieniec się opóźnia. Te, które miały zapas oliwy, mogły napełnić swoje lampy. Wciąż lampy płonęły. No te głupie usłyszały, idźcie kupić sobie.
Kochani, jest jakiś świat wartości, jest jakiś świat piękna, który musimy pilnować, musimy. I myślę, że ta bliskość z Bogiem daje nam mądrość, daje nam światło. Ostatecznie w ten fragment kończy się słowami: czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Jest jakaś pilność serca, jest jakieś dobre wykorzystanie czasu. Jest troska o mądrość, troska o mądrość, żeby nie pozwolić sobie na, na bzdury. Nie przeżywajmy bzdur, nie nośmy ich w sercu, nie chłońmy ich. O tym także następny fragment. Czuwam, to znaczy rozumiem, że moje życie się skończy, jak gdybym a za, życie zadane mi jest po to, żeby być pięknym Bogiem, mądrością, wiarą i tą, tym pięknem mądrości, wiary zarażać innych. Jestem dla innych, służę innym, pomagam innym. Ten drugi fragment, przypowieść o talentach, już jesteśmy w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusza, czternasty wiersz i następne. Znowu mi się kojarzy to zaufanie Pana do sług. Zaufanie. Daję wam pięć talentów, daję wam dwa talenty, daję jeden. Słyszymy dwa, jeden. To nie jest mało, naprawdę to nie jest mało, to jest ogromny majątek. Daję wam według też jakiejś dyspozycji, według też jakichś talentów, rozeznaję. Ale też w nas niech powinna być pilność. Ten, który otrzymał jeden talent, zakopał wszystko. To jest śmieszne, ileś tam kilogramów złota zakopać. <laughs> Talent to miara złota czy srebra, nie? Horrendalny majątek zakopać. Przyznam się, że ten fragment z kolei bardzo mi tak pięknie mówi: rozwijaj talenty, rozwijaj zdolności, miej pasję. Nazywaj pewne pasje, które może odkryjesz dopiero, które poznasz, rozeznasz. Nazywaj, co jest dobrem w sobie. Oczywiście życie nam nie pomaga. Najczęściej ci, którzy nas otaczają, krytykują nas. Bardzo rzadko powiedzą dobre słowo, bardzo rzadko skomplementują, docenią coś. Najczęściej to źle, tamto źle, tu niedoskonale, tu niedobrze, tu za późno, tu za wcześnie. To miało być zamknięte, to miało być otwarte. Ech, po prostu, no. Łyżkę źle położyłeś. A. No i tak po prostu najczęściej to otoczenie tak funkcjonuje wśród nas, nie pomagając nam w odkrywaniu talentów. Co nie zmienia faktu, że Bóg zaprasza. Bóg zaprasza. Ten, który otrzymał pięć talentów, przyniósł drugie pięć. Ten, który otrzymał dwa talenty, przynosi drugie dwa. Jest jakieś pomnożenie. Przyznam się, że Jezus tak zachęca nas do pewnego takiego współudziału w budowaniu Królestwa Bożego. To są pewne konkrety.
To jest pewna też mądrość właśnie. Rozwój talentów mówi o tej zdolności człowieka, o kreatywności człowieka. Może wa- ważny fragment, ja się powtarzam, ale w tych ważnych rzeczach trzeba się powtarzać. Kochani, wołajmy do Ducha Świętego. Wołajmy, przyzywajmy, czy swoimi słowami, czy gotowymi modlitwami. To jest też Jego jak praca w nas, że kreuje, że, że wznosi, że jest światłem, że pomnaża, że mamy ochotę do pracy. Tak, to jest mądrość, to jest mądrość. Życie mądre, życie pełne pasji. Oczywiście jest też no, duża pokusa lenistwa, czy gnuśności, czy byle jakości, łatwego spędzania czasu. Dziś mamy, no niestety, zabijacze czasu. Telewizor, komputer, jakieś filmiki, jakieś nagrania. Mamy zabijacze czasu i ta mądrość też polega odetnij się od tego. No. Człowiek i świat jest ciekawszy niż, niż to, co oglądasz. I uwierzyć w to, że tak jest. Że świat i ludzie są ciekawsi. No i wreszcie dwudziesty piąty rozdział Ewangelii Mateusza od wiersza trzydziestego pierwszego jest nam zarysowany sąd ostateczny. Staniemy przed Panem. Jedni usłyszą: pójdźcie błogosławieni, a drudzy idźcie precz w ogień wieczny. Ci, którzy usłyszą: pójdźcie błogosławieni, zobaczcie, to jest też taka mądrość. Byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem chory w więzieniu, odwiedziliście mnie. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Idźcie precz, czyli brak wrażliwości w tych tematach. Niemiłość właśnie, niemiłość zostanie uhonorowana piekłem. To jest znowu też konkret, tak myślę, jak Jezus jest szalenie konkretny. W dzienniczku siostry Faustyny czytam o takim trzykrotnym zobowiązaniu do, do miłosierdzia. Pierwsze miłosierdzie to pocieszyć, wzmocnić, dać uskrzydlić kogoś. No właśnie, czy my to robimy, czy właśnie karcimy. Mamy ten język, styl karcenia i szukania dziury w całości. Ale właśnie docenienia, pocieszenia i umocnienia to jest pierwszy gest miłości. Tym drugim gestem miłości i miłosierdzia jest, tym czynem miłosierdzia, który możemy codziennie robić, jest modlitwa, modlitwa. Modlitwa za tą biedę, którą oglądam, modlitwa za, za grzeszników, modlitwa za dusze w czyśćcu cierpiące, modlitwa za, za młodzież, modlitwa za różne stany, modlitwa, modlitwa. Ta modlitwa jest siłą, jest światłem, jest zaproszeniem Boga do tej rzeczywistości. I trzeci, trzeci konkret to jest już ten czyn miłosierdzia, nie jak Pan Jezus przez siostrę Faustynę w dzienniczku pisze o, o tej realności, nie? Odwiedź, zajmij się, pójdź do więzienia, pójdź do hospicjum, pójdź do chorej sąsiadki, pójdź do samotnej kobiety, samotnego starca, Pójdź, pójdź, zajmij czas, pomóż, wesprzyj. Kto głodny, nakarm. To jest też pytanie, na ile zajmuje się misjami. W Blachowni jest ten, w szkole podstawowej jest dożywianie dzieci. W Caritas, w Kluczborku z kolei przyjmuje wszelkie dary. Przyjmuje, no, że ktoś ma za dużo ziemniaków, za dużo marchewki, nie wiem, no po prostu no, ta nasza wrażliwość, możemy komuś dać, przekazać, kogoś odwiedzić, wesprzeć, to jest konkret. Jezus odwołuje się, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Kochani, to jest mądrość. To jest mądrość, nie żyjemy dla siebie. Głupota, głupota na czym polega? Że żyją dla siebie. Niech inni skaczą mi, niech inni mi służą. Mm, no właśnie, niech inni mnie, mnie noszą na, ręk, na rękach. Nie, no, no właśnie. Mądrość polega na życiu dla drugich. Miłość polega na tym, że służę, pomagam, wspieram, jestem dla. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Kochani, w tej walce duchowej zwyciężajmy, bądźcie silni, bądźmy silni. Tak cieszę się, że zgłębiam wraz z wami Słowo Boże. Tacy piękni jesteście, gdy sięgacie do Słowa, gdy pozwalacie, że Bóg mówi do was. Niech tak będzie. Niech Duch Święty, sprawca każdego dobra w nas, pomnaża nam duchowe dary. Bądźmy mądrzy, lękajmy się głupoty. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.